W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, że darowizna auta wykupionego w leasingu może być bez podatku V A T. Okulary korekcyjne nie stanowią kosztu uzyskania przychodu. Lekarz, który był jednocześnie kierownikiem oddziału i był opodatkowany w formie karty podatkowej, zasadnie korzystał z tej formy opodatkowania. Lokale mieszkalne nadal są bez amortyzacji od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wnioski o wydanie interpretacji indywidualnych składane przez podatni-, podatników ciągle uzyskują negatywne odpowiedzi. Ostatnią rzeczą, o której chcę Wam dziś opowiedzieć, jest to, że aport przedsiębiorstwa lub zorganizowanej części przedsiębiorstwa do spółki opodatkowanej estońskim C I T-em nie pozbawi jej prawa do tej formy opodatkowania pod pewnymi warunkami. Temat pierwszy. Adwokat i jednocześnie kochający mąż. Był sobie adwokat prowadzący kancelarię adwokacką. W ramach swojej działalności gospodarczej leasingował samochód osobowy i wykorzystywał go w sposób mieszany. W związku z tym, że kończyła się umowa te- leasingu tego pojazdu, adwokat postanowił, że wykupi ten pojazd, ale nie odliczy należ-, naliczonego na fakturze podatku V A T, nie wprowadzi tego pojazdu do ewidencji środków trwałych działalności i ani razu nie wykorzysta go we własnej prowadzonej przez siebie działalności gospodarczej. Adwokat uczynił to, ponieważ miał plan, że pojazd ten po wykupie w leasingu w taki, na takich warunkach, jak przedstawił, podaruje swojej żonie. W związku z tym adwokat chciał upewnić się, czy taka darowizna na pewno nie będzie podlegowa-, podlegać opodatkowaniu podatkiem V A T. W tym przypadku fiskus zgodził się z podatnikiem, że jak najbardziej taka darowizna nie będzie podlegała opodatkowaniu podatkiem V A T. W tym przypadku, uwzględniając korzyść podatkową, pozostaje mieć nadzieję, że prezent małżonce się spodoba i nie postanowi go sprzedać na przykład po upływie pół roku od otrzymania. Dlaczego wspomniałem o okresie sześciu miesięcy? Ponieważ jeżeli ten, ta obdarowana małżonka adwokata sprzeda ten pojazd po upływie sześciu miesięcy od momentu, kiedy stała się jego właścicielką, wówczas sprzedaż ta będzie zwolniona z podatku P I T. Temat drugi. Doradca podatkowy wydatku na okulary korekcy-, korekcyjne nie zaliczy do kosztów uzyskania przychodu. W tym przypadku fiskus nie dopatrzył się związku wydatku na zakup ko-, okularów korekcyjnych z prowadzoną przez doradcę podatkowego działalnością gospodarczą i zaklasyfikował taki wydatek jako wydatek o charakterze osobistym, który musiałby zostać poniesiony bez względu na to, czy doradca podatkowy jest przedsiębiorcą, czy prowadzi działalność gospodarczą, czy też nie. Doradca podatkowy, próbując przekonać organ podatkowy, argumentował i wskazywał na następujące fakty. Po pierwsze wskazał, że pogor- w ostatnim czasie pogorszył się jego wzrok, że legitymuje się zaleceniami i zaświadczeniami lekarskimi, a dodatkowo z uwagi na wykonywany zawód spędza wiele godzin przed komputerem, czy też czytając akta spraw, przepisów i orzecznictwo. W ocenie doradcy podatkowego taki wydatek będzie miał wyraźny związek z jego działalnością gospodarczą i, wyroź- i wyraźnie przełoży się na wysokość osiąganych przychodów, ponieważ doradca podatkowy, który będzie posiadał okulary korekcyjne i będzie dzięki temu lepiej widział i jego wzrok będzie się w, mniej, w mniejszy sposób męczył, będzie mógł pracować dłużej, a także wydajniej, co z pewnością przełoży się na wysokość uzyskiwanych przychodów. Tak przynajmniej twierdził doradca podatkowy. Niestety ta argumentacja nie przekonała organu podatkowego. Czy ta interpretacja, czy to rozstrzygnięcie było słuszne? W mojej ocenie tak, aczkolwiek warto wspomnieć, że w końcówce dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została wydana korzystna interpretacja podatkowa, w której to podatnik, przedsiębiorca prowadzący działalność o charakterze budowlanym, wykonujący usługi, usługi budowlane, mógł zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu wydatki na zakup aparatu słuchowego. Także sprawa jest raczej, dominująca praktyka interpretacyjna jest raczej niekorzystna i w większości niekorzystna, aczkolwiek jak pokazują pojedyncze przypadki, warto próbować. Zagadnienie numer trzy to lekarz i karta podatkowa. Warto przypomnieć, że karty podatkowej nie możemy wybrać jako dostępnej formy opodatkowania, wobec czego sprawa dotyczy przepisów już nieobowiązujących. Dziś chciałbym Wam omówić pewien korzystny wyrok, który zapadł w sprawie lekarza opodatkowanego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w ramach karty podatkowej świadczącego usługi w ramach B dwa B, to znaczy lekarza na kontrakcie. Lekarz ten poza świadczeniem usług w zakresie ochrony zdrowia ludzkiego, czyli tym, co koja-, czyli leczeniem ludzi, dodatkowo pełnił funkcję kierownika oddziału, jednego z oddziałów szpitalnych. W toku postępowania podatkowego organ podatkowy zarzucił podatnikowi, że ten naruszył prawa umożliwiające mu korzystanie z tej formy opodatkowania właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ponieważ fakt, że pełnił on funkcję kierowniczo-zarządcze jako kierownik oddziału, że te świadczenia nie były świadczeniami w zakresie ochrony zdrowia ludzkiego, a tylko takie podlegały opodatkowaniu, mogły korzystać z tej preferencyjnej formy opodatkowania. W związku ze swoim, ze swoimi spostrzeżeniami organ podatkowy wydał decyzję uchylającą wcześniejszą decyzję, która przyznała temu podatnikowi prawo do formy opodatkowania w ramach karty podatkowej tym samym negując cały prawie że rok opodatkowania w tej formie. Podatnik odwołał się od tej decyzji, aż sprawa trafiła do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Bydgoszczy. I tenże sąd wykazał się bardzo dużym rozsądkiem, rozwagą i wydał korzystny wyrok na, na rzecz podatnika, ponieważ sąd ten stwierdził bardzo słusznie i racjonalnie, a także zgodnie z argumentacją podatnika, że nie można być osobno kierownikiem oddziału, kierownikiem, kierownikiem oddziału, ordynatorem oddziału szpitalnego i jednocześnie lekarzem. Profesje te są ściśle ze sobą związane, co wynika także z rozmaitych rozporządzeń ustaw regu- i ustaw regulujących wykonywanie zawodu lekarza. Wspominam o tym orzeczeniu jeszcze z jednego powodu. Mimo że dotyczy przepisów, które już nie obowiązują, pokazuje to, że organy podatkowe będą kontrolować lekarzy opodatkowanych wcześniej w ramach karty podatkowej, szukając, doszukując się drobnych nieprawidłowości i z pewnością część lekarzy w ramach swojej profesji, z uwagi na swoje doświadczenie i kompetencje, pełniło jakieś funkcje kierowniczo-zarządcze. I być może ci lekarze będą musieli zmagać się z podobną przeprawą w toku postępowania podatkowego z organem podatkowym, tak jak w omawianej sprawie miało to miejsce. Temat numer cztery dotyczy amortyzacji lokali mieszkalnych. Jak pewnie wiecie lub nie wiecie, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku definitywnie nie można amortyzować lokali mieszkalnych. Dotyczy to zarówno podatników podatku P I T, jak i podatników podatku C I T. A teraz chwila przypomnienia. Polski Ład, czyli zmiany wprowadzone, zmiany w przepisach podatkowych wprowadzone od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozbawiły podatników prawa do amortyzacji lokali mieszkalnych, jednakże jeden z tamtych przepisów stanowił, że jeżeli podatnik nabył lokal mieszkalny do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli jeszcze przed rozpoczęciem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, to mógł przez cały dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty drugi rok amortyzować ten lokal mieszkalny. Ta zmiana w przepisach była szczególnie dotkliwa dla wielu przedsiębiorców, ponieważ zgodnie z nieobowiązującymi już zasadami przedsiębiorca mógł ustanowić, ustalić indywidualną stawkę amortyzacyjną, która pozwalała na zamortyzowanie lokalu w okresie dziesięcioletnim, jeżeli poda-, jeżeli ten lokal był przed nabyciem używany przez okres co najmniej pięciu lat, czyli sze-, sześćdziesięciu miesięcy, albo podatnik po nabyciu tego lokalu ulepszył go.
Praktyce pozwalało to zastosować dziesięcioprocentową roczną stawkę amortyzacyjną, ponieważ wówczas dzięki tym rozwiązaniom okres amortyzacji spadał do lat dziesięciu. Biorąc pod uwagę wartość niektórych lokali mieszkalnych, korzyść podatkowa, oszczędność podatkowa wynikająca z korzystania z tych przepisów, z możliwości kwalifikacji do kosztów podatkowych odpisów amortyzacyjnych była istotna. Regularnie podatnicy wnioskują o wydawanie interp- o wydanie interpretacji indywidualnych, twierdząc, że na zasadzie praw nabytych mogą kontynuować zaliczanie odpisów amortyzacyjnych związanych z tymi lokalami mieszkalnymi także po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niestety fiskus pozostaje nieugięty i przykładem tego jest kolejna interpretacja indywidualna. Interpretacja, o której mówię, została wydana dnia dwudziestego piątego stycznia, czyli całkiem niedawno. Niestety fiskus pozostaje nieugięty i jest to kolejna tego typu interpretacja, w której fiskus wskazuje, że nie jest kompetentny do interpretowania i orzekania o zgodności danej ustawy z konstytucją. W związku z tym, bazując na literalnej wykładni przepisów, musiał wydać interpretację negatywną. Czy to oznacza, że przedsiębiorcy nie będą mieli w ogóle prawa do rozpoznania kosztów uzyskania przychodów w związku z nabyciem bądź ulepszeniem takiej nieruchomości? Wręcz przeciwnie, będą mieli to prawo, jednakże to prawo zmaterializuje się dopiero w momencie sprzedaży nieruchomości. Ostatni temat na dziś to spółka opodatkowana C I T-em estońskim. Część z Was pozostaje w przekonaniu, że nie można wnieść aportu do spółki opodatkowanej estońskim C I T, ponieważ taka spółka utraci prawo do tej formy opodatkowania albo nigdy tego prawa nie nabędzie. Na szczęście są od tej zasady wyjątki. Twierdził to dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej w jednej z nowszych interpretacji indywidualnych, w których, w której potwierdził, że można wnieść aport w postaci przedsiębiorstwa lub zorganizowanej części przedsiębiorstwa do spółki opodatkowanej estońskim C I T. Przy czym należy pamiętać o kilku warunkach. Przede wszystkim składniki muszą stanowić przedsiębiorstwo lub jego zorganizowaną część. Drugie, spółka musi już istnieć i korzystać z estońskiego C I T-u. Po trzecie, wnoszącym wkład może być tylko osoba fizyczna, w, no, w, w domyśle przedsiębiorca prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą lub wspólnicy spółki cywilnej. Dlaczego tak? Ponieważ jeżeli wnoszącym aport byłaby inna spółka, to nabyłaby ona udziały w spółce opodatkowanej estońskim C I T-em i wówczas definitywnie ta spółka straciłaby prawo do podatku estońskiego. Kolejnym bardzo ważnym punktem i warunkiem do spełnienia, ażeby móc wnieść aport do spółki opodatkowanej podatkiem estońskim, jest to, ażeby w stosunku do aportowanych składników majątku przedsiębiorca zamknął księgi, sporządził sprawozdanie finansowe, a także dokonał wyliczenia korekty wstępnej, tak jakby to spółka wybierała podatek estoński od samego początku. I właśnie, najważniejszy punkt. Przedsiębiorca w stosunku do tych składników musi zamknąć księgi rachunkowe. Wspominam o tym warunku nieprzypadkowo, ponieważ w wydanej ostatnio interpretacji indywidualnej o, o to prawo wniesienia aportu w postaci zorganizowanej części przedsiębiorstwa do spółki opodatkowanej estońskim C I T zapytał przedsiębiorca prowadzący działalność gospodarczą opodatkowaną podatkiem liniowym i ewidencjonujący swoje dochody w ramach podatkowej księgi przychodów i rozchodów. I niestety przedsiębiorca zapytał, wystąpił z wnioskiem o wydanie interpretacji indywidualnej już po wniesieniu aportu, a nie przed, ponieważ z uwagi na to, że przedsiębiorca nie prowadził w ramach działalności ksiąg rachunkowych, tylko rozliczał się w ramach podatkowej księgi przychodów i rozchodów, tym samym nie spełnił jednego i kluczowego warunku, w-, o którym wspomniałem wcześniej, to znaczy zamknięcia ksiąg rachunkowych i sporządzenia sprawozdania finansowego wobec tych składników majątku. Co to oznacza dla tego przedsiębiorcy? Oznacza to, że jego spółka utraciła prawo do podatku estońskiego. Fiskus przypomniał tym samym, że owszem, każdy przedsiębiorca prowadzący działalność gospodarczą lub wspólnik, lub wspólnik spółki cywilnej musi prowadzić księgi rachunkowe, jeżeli ta działalność przekroczy pewien próg przychodów, to jest dwa miliony euro, ale może to też robić dobrowolnie od pierwszej złotówki. I jeżeli przedsiębiorca chciałby wnieść aport do spółki opodatkowanej estońskim C I T-em, tak ażeby ta spółka nie utraciła prawa do podatku estońskiego, sam w swojej działalności gospodarczej powinien mieć zaprowadzone księgi rachunkowe. Samą interpretację należy ocenić bardzo korzystnie, bo gdyby nie to, że przedsiębiorca nie dopilnował tego warunku, to w jego przypadku taki aport byłby w pełni bezpieczny pod kątem podatkowym. Dziękuję bardzo.